I tym sposobem ugór porośnięty trawą stał się nowym polem bobu. Dobra, dobra, ale może od początku. Ten marzec był wyjątkowo zimny i kapryśny. Rozsady stały na parapetach, na podłodze w salonie i czekały, i czekały, i czekały. Wszystkie roboty ogrodowe stały w miejscu, bo ziemia była zbyt zmarznięta, a poza tym czekaliśmy na kompost. Złoto w ogrodzie, naturalny nawóz dla wszystkich roślin i warzyw. Dla nas konieczny, żeby móc postawić tunel. Wcześniej, w ciągłym śniegu i zimnie, i tak nie było po co go rozkładać. Kolejna wielka akcja to było przygotowanie nowego pola pod uprawę. Z tym też było sporo pracy. Mieszkamy na południu, nasz teren to głównie zbocza, w dodatku od lat nieuprawiane i porośnięte trawą. Trzeba było porządnie to wszystko przekopać i powyrywać korzenie pokrzywy i chmielu, a w dodatku musieliśmy usunąć maliny, które przez lata rozrosły się i kompletnie zdziczały. Udało się trafić ładną pogodę w weekend. Udało się przygotować wszystko idealnie. Boby czekały już w szklarni i przed szklarnią na wysadzenie. I przyszło to. W nocy był solidny przymrozek. Tulipany w szklarni zamarzły. Dosłownie pokrywał je lód. Bób też nie wyglądał najlepiej. Życie na wsi uczy cierpliwości. Cóż więc pozostawało, jak pójść na spacer w śniegu i cieszyć się, że jest słonecznie i zaraz wszystko na pewno się roztopi. A w tak zwanym międzyczasie w końcu zrobiłam ostateczny plan upraw na ten rok. Wiadomo, że kto cierpliwie czeka, ten się w końcu doczeka. I nadszedł ten dzień.
Przede mną pierwsze wysady do gruntu w tym roku. Jak zawsze to będzie bób i groszki, bo one nie boją się chłodów. I są też wspaniałymi roślinami, dlatego że nie dość, że dają przepyszny plon, to wiążą azot z powietrza w swoich korzeniach. Także każda roślina, która będzie posadzona po bobie, będzie miała już przygotowaną ziemię z takim nawozem azotowym naturalnym. To jest ten bób, który będę sadzić. Zobaczcie, jaki piękny system korzeniowy. Ale chciałam Wam pokazać bób, który też będę sadzić, ale wygląda tak. I to jest przykład na to, czemu nie należy się spieszyć za bardzo z wysiewami, bo między nimi jest mniej więcej miesiąc różnicy. To jest silna, krępa roślina, która na pewno o wiele lepiej sobie poradzi ze wszelkimi szkodnikami i przeciwnościami natury przyrodniczej. A to jest taka wyciągnięta, która bardzo potrzebowała ciągnąć do światła i nie wiem, jak będzie sobie radzić. Pewnie też dobrze, bo bób to jest silna roślina, ale Nie należało się spieszyć.
Razem z bobem wysadziłam też groch w różnych odmianach i groszek pachnący. Wspaniałe rośliny jako przedplon, szybko dojrzewają, zbierasz je i masz przygotowane miejsce pod inne uprawy, w dodatku ze wzbogaconą glebą, bo groszek, tak samo jak bób, wiąże azot z powietrza. W tym roku testowałam różne metody wysiewu i różne pojemniki. Świetnie sprawdziły się butelki i kartony po mleku.
Pomyślcie, o ile łatwiejsze to jest od multidoniczki, z której będę musiała z każdej komórki wyciągać te kilka ziarenek i wsadzać do osobnego otworu. A tak to ciach, zsuwasz. Do widzenia.
Miesiąc czekania, w sumie warunków do pracy pewnie ze 4 dni. Takie jest właśnie życie ogrodnika.
I tym sposobem ugór porośnięty trawą stał się nowym polem bobu.